Czy wprowadzony jako obowiązkowy korytarz życia będzie miał duży wpływ na pracę zespołów ratownictwa medycznego?
Ma bardzo duże znaczenie, ponieważ wiadomo, że liczy się w każdym zdarzeniu czas dojazdu. Mamy różne wypadki tak drogowe, jak i zawały serca, udary, gdzie tu jest każda minuta cenna. Wprowadzenie przez ministerstwo ustawy o korytarzu życia jest to bardzo dobre posunięcie. Jadąc właśnie dwupasmowymi drogami lub nawet jeżeli jedziemy jednopasmową drogą, dwukierunkową, to usunięcie się i zostawienie środka drogi to jest bardzo ważne dla karetki. Są takie sytuacje, że dojeżdżamy do przeszkody, czyli jakiegoś samochodu, kierowca słucha radia, ma słuchawki, dopiero musimy hamować, trąbić i on dopiero zjeżdża.
O czym w kontekście korytarza życia musi pamiętać kierowca, wyruszając w trasę?
Kierowcy powinni od razu, jeżeli się robi jakiś korek, to przewidywać do przodu, że może być tam wypadek, zjeżdżać na bok, już nie czekać na sygnał karetki. Ten korytarz powinien być przygotowany przed usłyszeniem sygnału.
Jak w praktyce tworzy się korytarz życia?
Jeżeli to jest droga dwupasmowa lub ekspresowa lub autostrada, pojazdy jadące prawym pasem powinny zjeżdżać na pas awaryjny, a lewym pasem powinny zjeżdżać, jeżeli nie ma pasa awaryjnego, ewentualnie na pas zieleni.
Liczy się czas. Czy tworząc korytarz życia warto się spieszyć za wszelką cenę?
Powinno to być płynnie i spokojnie, bo czas się liczy też, ale wiadomo, kierowcy najpierw dojeżdżają gdzieś do jakiegoś korka i w drodze dwupasmowej, jeżeli się tworzy korek, widać na dwóch pasach, no to wiadomo, że prawdopodobnie coś tam się stało. To lepiej po prostu już zawczasu zjechać na prawy i na lewy pas, oczywiście nie od razu na zieleń i stać, ale już zrobić miejsce, a gdy już się usłyszy sygnały, wtedy spokojnie można zjechać ewentualnie na prawy i pas awaryjny i na lewy pas zieleni. I środek powinien być szeroki w miarę, żeby ta karetka mogła szybko przejechać, po prostu nie zatrzymując się, nie hamując.
Czy do tej pory kierowcy lekceważyli konieczność tworzenia korytarza życia?
Czasami się zdarzało, że tworzyli, a czasami niestety dojeżdżaliśmy do ciężarówki, inne auta zjeżdżały, ciężarówka stała, kierowca wiadomo z tira jest daleko, bardzo często sobie przez CB pomagają, że jedzie karetka, no ale czasami mają wyłączone, słuchają muzyki i nie słyszą, no i to różnie to bywa. Zanim się sunie, zanim zjedzie, niestety czas mija.
Dlaczego korytarz życia w praktyce często nie wychodzi?
Ponieważ kierowcy jedni po prostu lekceważą, są tacy, którzy będą na złość robić nawet, są tacy, którzy słuchają muzyki, są tacy, którzy po prostu, którym się śpieszy tak samo i on byle dalej dojechać, byle dalej dojechać. No, różne czynniki tu wpływają.